Jeśli chodzi o robienie konkretnych wyników przychodowych dla swojej firmy, no to niestety marketing organiczny ma spore obostrzenia. Poświęcasz czas, pieniądze, sam tworzysz content albo zlecasz agencji, albo zatrudniasz kogoś w firmie do robienia jego. W dodatku ten content jest nieprzewidywalny, bo nie wiesz, ile klientów każdego miesiąca będziesz zdobywać z treści organicznych. Natomiast reklama płatna, ona daje tobie tą możliwość skalowania, bo wiesz, że statystycznie wkładasz złotówkę i wyjmujesz z niej na przykład 5 zł. To jest wynik powtarzalny, bo masz opracowany lejek, marketing, domykanie, sprzedaż. I nie modlisz się co miesiąc, żeby dostać jakieś polecenia, czy aby trafił ktoś do Ciebie organicznie z treści, które tworzysz na social media, czy na YouTubie, czy podcasty. Okej, jasne. Marketing organiczny jest super, czyli to tworzenie treści, bo ludzie teraz nie kupują od razu, muszą zaznajomić się z marką, oglądają, sprawdzają, ale nie masz tej przewidywalności. Teraz ktoś powie, ale są influencerzy, oni zarabiają, okej. Jeśli ktoś ma olbrzymią społeczność, to może zarabiać w miarę konkretne pieniądze na tworzeniu nowych produktów, usług, na zakładaniu spółek czy na wchodzeniu w partnerstwa. Ale większość przedsiębiorców, która polega tylko na tworzeniu treści organicznych, no niestety chyba nie muszą dokańczać. Także dzisiaj pokażę Ci, jak przejść z tego modelu organicznego na model płatnych reklam i co zrobić najlepiej. Rafał Szrajnert, zapraszam na ten odcinek.
Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert, założyciel agencji marketingowej Unix SEO. Obecnie w portfolio mamy kilkuset klientów i pomagamy im rozwijać firmy w internecie. Na tym kanale dzielę się wiedzą z biznesu i marketingu, a jest także czasem i o sporcie. Polub ten odcinek i subskrybuj moje social media. Linki w opisie tego filmu. Zapraszam do oglądania.
Ok, przejdźmy do sedna. Jeśli obecnie polegasz wyłącznie na marketingu organicznym, to prawdopodobnie masz wiele ograniczeń i czujesz, że coś jest nie tak, że ten Twój biznes mógłby rosnąć szybciej. Takim podstawowym błędem jest to, że wydaje nam się, że koszty pozyskania klienta z marketingu organicznego są dużo niższe niż z reklam. I to częściowo może być prawda, to może być nieprawda. Wszystko zależy od tego, jaki zasięg ma ten Twój content, ile czasu zabiera Ci jego przygotowanie, jakie środki pochłania, ile rzeczywiście de facto osób z tego jest. Natomiast nawet wśród moich znajomych, czy wśród osób, które przesyłają do nas zapytania, często na formularzu jest podany profil na social media i widzę tylko tworzone treści, czyli na przykład kanał na YouTube, który nie ma w ogóle oglądalności. I zastanów się, tworzysz taki film, tworzysz skrypt, zastanawiasz się, o czym mówić, nagrywasz, edytujesz albo przesyłasz komuś do edycji. W efekcie, jak policzysz wszystkie godziny, to wpisz sobie teraz kwotę, za jaką pracujesz z godzinówkę i zobaczysz, ile kosztuje Ciebie zrobienie przed takiego filmu czy podcastu. I pytanie, czy masz z tego odpowiednią liczbę X klientów? I właśnie często jest tak, że z reklam możesz pozyskać tych klientów taniej.
Hej, hej. Zaraz godzina 8, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie SEO, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook,
Nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny. To zapraszam do współpracy. Unique SEO. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam. Natomiast długoterminowo kluczem do osiągnięcia sukcesu w biznesie jest znalezienie równowagi pomiędzy właśnie marketingiem organicznym i płatnym. Zanim przejdziemy dalej, omówmy w ogóle tak pokrótce marketing organiczny, bo to są działania, które przyciągają użytkowników do Twojej witryny, do Twojego sklepu, bez bezpośrednich płatności za reklamę. To może być SEO, content marketing, tworzenie postów, tworzenie podcastu, YouTube'a, e-mail marketing, współpracę, wymiana bazą mailową itd. Ten marketing jest potrzebny, tak jak powiedziałem, że na początku musimy mieć tą synergię pomiędzy organicznym i płatnym, bo marketing organiczny buduje zaufanie, buduje tą długoterminową widoczność i lojalność klientów, bo jak ktoś z ciekawości, dzięki temu, że robimy dobre treści, nas ogląda, przychodzi do nas, to jemu jest później łatwiej kupić, jak zobaczy tą naszą reklamę. A jeśli chodzi o reklamy płatne, tak jak Google, Meta, TikTok, Meta, czyli właśnie Facebook, Instagram, LinkedIn, Snapchat czy inne źródła, inne kanały, to to są takie działania, za które płacisz za wyświetlenie i za kliknięcie. I świetne jest to, że Ty możesz dzięki temu, dzięki reklamom płatnym zdefiniować grupę odbiorców, której chcesz pokazać tylko te reklamy. Czyli na przykład jeśli masz wiralowe treści, to widzi je bardzo dużo osób z różnych grup. To mogą być dyrektorzy, sprzątaczki, dzieci. I następnie może się pojawiać problem z remarketingiem na przykład, bo jeśli będziesz docierać do wszystkich, którzy Ciebie oglądają, no to będziesz wyświetlać na przykład swoje reklamy, gdzie załóżmy sprzedajesz oprogramowanie dla biznesu. To będą je widzieć osoby, które reagowały z Twoim contentem, czyli właśnie na przykład, nie wiem, sprzątaczki czy dzieci z liceum. Jeśli chodzi o reklamy płatne, to określasz, komu pokazujesz i komu później w remarketingu również podsyłasz te reklamy. I pojawia się pytanie, ok, mniej więcej rozumiem, jakie są różnice pomiędzy tym płatnym i organicznym, ale dlaczego trzeba obowiązkowo przechodzić? Po pierwsze, w ogóle mamy szybsze wyniki z marketingiem płatnym, bo reklamy płatne umożliwiają natychmiastowe generowanie leadów i to, że osoby wchodzą na naszą stronę. To, co powiedziałem przed chwilą, też precyzyjne targetowanie. Mega fajne jest to, że możesz też testować i optymalizować, bo puszczasz dwie wersje reklamy, dwa oddzielne posty, dwa oddzielne filmy, sprawdzasz nagłówki, teksty, przyciski z call to action i masz od razu odpowiedź, co działa lepiej. Masz pokazane 10 tysięcy wyświetleń na wersji A, 10 tysięcy wyświetleń na wersji B i na przykład z tej masz ROAS 5, a z tej masz ROAS 3. I od razu wiesz, a organicznie tego nie zmierzysz. I teraz jaka platforma według mnie jest najlepsza, żeby rozpocząć z reklamami płatnymi? Przy większości branż absolutnie to jest Meta, czyli Facebook plus Instagram i to bardziej nawet bym powiedział Facebook niż Instagram. Ja wiem, że teraz jest moda na TikToka, bo tam są niskie koszty reklamy, czyli CPM w granicach kilku złotych. CPM to jest koszt za 1000 wyświetleń. Na Mecie jest on dużo, dużo większy, jeśli robisz reklamy na sprzedaż czy na konwersję, ale naprawdę Meta sprzedaje obecnie najlepiej. Chociaż jeszcze w niektórych branżach powiedziałbym Google Ads. Ale jeśli masz zaczynać, Wybieram Metę. I dodatkowo, to co jest bardzo fajne, Meta oferuje bardzo szybkie możliwości testowania kreacji. Jeśli chodzi o ten nasz dzisiejszy temat, czyli przejście z organika na reklamy płatne, to jeśli chcesz to zrobić u siebie w firmie, to zgłoś się do nas, bo my w naszej agencji Unique SEO wprowadzamy też szkolenia dla naszych klientów, czy dla przyszłych klientów, którzy chcą robić u siebie część zadań in-house i chcą, żeby pomóc im przejść właśnie z organika do reklam płatnych. Czyli na przykład jeśli masz osobę u siebie w firmie, która robi takie reklamy, no to możesz bez problemu podbić do nas na maila i damy Tobie fajną ofertę. I kolejna bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o przechodzenie od tych treści strategii organicznych na płatne, to jest to, że musisz zrozumieć różnicę w ścieżce zakupowej klienta. Bo zobacz, w marketingu organicznym klient bardzo dużo ogląda Twoich materiałów i robi to dobrowolnie, bo na przykład interesuje jego Twój kanał na TikToku czy kanał na YouTubie, więc ogląda przez dłuższy czas, zanim podejmie decyzję. A w płatnych reklamach ty starasz się jak najbardziej za pomocą tego marketingu odpowiedzi bezpośredniej, na to mówi się direct response, spowodować, że ten klient kupi nie do końca Ciebie znając. On nie spędził tylu x godzin czy kilku, kilkunastu godzin na oglądaniu Twoich treści.
Gotowy rozwinąć swój biznes z Unique SEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, Unique SEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na uniqueseo.pl i wypełnij formularz.
Czyli tak jak wspomniałem przed chwilą, zazwyczaj nie możesz przenieść tego, co jest organiczne, co działa organicznie, na reklamę. Kiedy na przykład decydujesz się w firmie, że zatrudnisz jakiegoś freelancera czy osobę, która nie jest w tym doświadczona i ona po prostu włącza reklamy bez żadnej strategii, bez rozróżnienia na organik, na górę lejka, środek lejka, dół lejka, to po pewnym czasie stwierdzasz, że u Ciebie nagle reklamy płatne nie działają. Ale słuchaj, nie działają, bo są zrobione źle. Marketing płatny, reklama płatna to inny rodzaj lejka, inne teksty, inny call to action, w ogóle inne materiały. Czyli zapamiętaj tutaj kluczową lekcję, bo przeniesienie tego procesu organicznego, który jest mega rozproszony i mega długi, na skoncentrowany i taki wysoce mierzalny, o wiele krótszy proces, wymaga odpowiedniego ustawienia od samego początku. I to jest strategia, którą trzeba zrobić w całości, a nie tylko, że wyciągam część i ją wdrażam. Bo puszczenie reklamy bez tego schematu, o którym tutaj przed chwilą powiedziałem, to jest przepis na porażkę. I pamiętaj, jeśli chodzi o integrację z marketingiem organicznym, to te dwa rodzaje działań muszą siebie wspierać. Czyli pierwszy mamy w ogóle synchronizację treści, czyli i tutaj, i tutaj używasz spójnych komunikatów, używasz tego samego brandingu czy elementów w obu różnych kanałach, żeby budować tą swoją silniejszą markę. Dwójka to jest to, że zawsze wykorzystujemy dane z kampanii płatnych, żeby lepiej zrozumieć na przykład, które słowa kluczowe czy które strategie działają najlepiej i to następnie wykorzystujesz w organiku. Patrz na przykład, że w Google Adsach dużo osób klika na słowo X, no to na to słowo X robisz treści organiczne, bo znaczy to, że ta treść X dobrze sprzedaje. Trzecia rzecz w tym punkcie to jest to, że używasz remarketingu, czyli na osoby, które oglądały czy trafiały na konkretne podstrony w Twojej ofercie, wyświetlasz właśnie reklamę Direct Response. Mega przykład to reklama na porzucone koszyki, bo w e-commerce to jest aż 70% osób, one porzucają koszyk i nie płacą w ogóle. I łatwo możesz część z tych 70% zrobić resurrection, czyli doprowadzić, że oni jednak kupią, wyświetlając im reklamy remarketingowe. Hej, na przykład coś Ci zostało w koszyku, albo zapomniałeś za coś zapłacić, wróć na nasz sklep i dokończ zamówienie. Jeśli chodzi o naszą agencję, to my stosujemy takie mega spójne podejście reklamowe, które pozwala efektywniej kompresować ten czas od pierwszego kontaktu klienta aż do konwersji finalnej, czyli aż stanie się leadem, później, czyli do momentu aż kupi, na przykład jeśli ma e-commerce, albo na przykład jeśli masz produkty czy usługi. Bo my wiemy, jak to zrobić. Targeting, remarketing, odpowiednie kampanie, odpowiednie kreacje na direct response i ułożenie tego w strukturze lejka. Zimny ruch, rozgrzany i ten gorący. A jeśli rozważasz przejście właśnie na płatne reklamy albo chcesz zoptymalizować obecne działania reklamowe, to zapraszam do kontaktu z naszą agencją Unique SEO, a ja na zakończenie życzę Tobie oczywiście dużo szczęścia, zdrowia i pieniędzy. Rafał Szrajnert, pozdrawiam.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.
Sprawdź koniecznie naszą platformę z kursami szkolenie.rafalszrajnert.pl. Masz też link w opisie tego filmu. Sprawdź teraz i daj follow na moich social mediach.